No, zmieniona konwencja Bieszczad dla wszystkich, dzieło też Marka po części, czyli Markusa. Wspólnie po raz pierwszy włożyliśmy ręce w tą imprezę. Nowy teren, 5000 hektarów, nieograniczone możliwości zabawy, brak kierunku jazdy, wszystko na zasadzie waypointa, do którego dojeżdżasz od strony, której chcesz, drogą, którą chcesz, bez drogi, którą chcesz. Wszystkie chwyty dozwolone. Obstawiamy to GoPrem. Na tą chwilę wszystko w porządku. Mam nadzieję, że tak też skończymy.
Ja z własnego wyboru chciałam. Pierwszy raz tu jestem. Nocka już za nami. Było bardzo fajnie. Niektóre podjazdy dosyć strome, więc na początku skupiliśmy się na tych najłatwiejszych tylko punktach, a do spa w następny weekend.
Jeszcze raz wszystkich.
Chcielibyśmy wszystkich zaprosić na Bieszczady. Bieszczady są super, są fajne, Łukasz jest fajny.
Organizator też jest fajny, jest dobry bigos i jest dobry bigos. I bigos jest dobry. Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
Pierwszy raz jedziemy w tego typu imprezie. Zaznajomiliśmy się na stronie Quadzik właśnie, spotkaliśmy pierwszy raz taką imprezę właśnie tam.
Żona jest bardzo zadowolona. Nie spodziewałam się, że będzie tak fajnie, że takie warunki. Myślałam, że te domki to po prostu będzie łóżko i koniec. Ani łazienki, ani niczego, ale jest naprawdę super.
Po raz pierwszy na takiej imprezie, no i zadowolony, jak najbardziej. No tak jak dla mnie, dla amatora, wydaje mi się, że jest super. Ja mogę znaleźć coś dla siebie. Myślę, że ci, co umią jeździć lepiej albo zajmują się tym już zawodowo, też sobie coś znajdą dla siebie. Także ja jeździłem głównie po pieczątkach A, czyli pieczątkach dla tych amatorów, można powiedzieć.
Coś impreza zajebiście udana. Wczoraj to masakra, kurczę, wąwozy, jakieś cholerne trawersy, sit, błota po pas. Bardzo mi się podobało.
Nasz kolega prawie spalił swoją Suzuki. Stoi sobie tutaj.
Niestety znowu Polaris musiał go wyciągać, no jak zwykle.
Tak, Polaris dał radę, w związku z tym tu taka mała reklama.
Ci, co nie przyjechali, żałujcie, żałujcie panowie, naprawdę, kurczę, pełny szacun dla Łukasza, dla organizatorów, pięknie dograne trasy, bajkowa pogoda, jakby wszystko było na zamówienie.
W Bieszczadach po raz pierwszy na kładzie przynajmniej. Jest super. No pogoda po prostu nas rozpieszcza dzisiaj, ale w nocy było strasznie zimno. Dużo ludzi bardzo, ale zamieszania naprawdę na trasach nie było. Pieczątki bardzo fajne, od łatwych do trudnych, a dzisiaj będziemy pokonywać za największą ilość punktów, także za 1000. Myślę, że wszystkie zrobimy, no bo jesteśmy w takim teamie dobrym, że nie ma przebacz. Organizacyjnie zimno. Trochę herbaty by się przydało rano. Zobaczymy, co będzie wieczorem, ale jak zapowiedział organizator, ma być hardkorowo i jest. <laughs> Pozdrawiam.
Organizacyjnie jest słabo. Tereny są fajne, zaje fajne. No, poza sprzętem, że nie został przygotowany do końca. Jest nawet herbaty rano nie było. To jest podstawa. Herbatka, barszczyk, no zupę przywieźli o 12, to im się chwali. Ale poza tym tereny tylko ich rewelacyjne.